Przez krzyż. Kochana moja wspólnoto, dzisiaj chcemy razem z Maryją, niewiastami, z Janem stanąć pod krzyżem Jezusa. Pod tym krzyżem, na którym dokonało się zbawienie świata. Pod tym krzyżem, na którym Jezus zwyciężył Twoją i moją śmierć, Twoją i moją słabość, Twój i mój grzech. Jesteśmy razem. Prośmy Ducha Świętego dla siebie i dla tych wszystkich, którzy teraz chcą być pod krzyżem w Bożym Słowie. Duchu Święty, przyjdź, daj nam siłę wytrwania, daj nam moc koncentracji na Bożym Słowie, rozeznania i przyjęcia tego Słowa. Przyjdź, Duchu Święty. Czytam fragment Ewangelii według świętego Jana, rozdział dziewiętnasty, wiersze od dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego. Obraz do tej medytacji. Zobaczmy Jezusa rozpiętego na krzyżu, a pod krzyżem Maryję, niewiasty i stojącego umiłowanego ucznia, nienazwanego z imienia. Chcemy też usłyszeć głos Zbawiciela, który najpierw zwraca się do Maryi, a następnie do umiłowanego ucznia. Maryja, jak uczy Sobór Watykański drugi, jest symbolem Kościoła. Jezus więc zwraca się dzisiaj do całego Kościoła. Prośba o owoc tej medytacji. Prośmy, aby nasza wierność Jezusowi była wiernością do końca. Prośmy też, abyśmy na wzór umiłowanego ucznia wzięli Maryję, Matkę Jezusa, do siebie. Punkt pierwszy. Obok krzyża Jezusowego stały. Oto rozgrywa się przed nami decydujący moment misji Jezusa. Dać swoje życie. Pośród wielu uczestników śmierci Jezusa znajdują się ci, którzy stali bezpośrednio przy Jego krzyżu, a nie z daleka, jak niektórzy ciekawscy. Ta ich fizyczna obecność pod krzyżem, na którym umiera ich mistrz, pokazała, iż rzeczywiście okazali się prawdziwymi przyjaciółmi Chrystusa. I jako serdeczni przyjaciele byli głęboko zaangażowani w Jego śmierć.
Swoje przywiązanie do Mistrza potwierdzili nie tylko słowami, ale przede wszystkim tym trwaniem pod krzyżem, postawą dającą jednoznaczne świadectwo. Obecność obok Jezusa w godzinie Jego ostatniej próby oznacza jakieś współuczestnictwo i solidaryzowanie się ze skazanym na śmierć. Jest to również wymowny dowód i świadectwo osobistego związku z ofiarą. Widzimy też tutaj akt osobistej odwagi. Stojący pod krzyżem potwierdzają tym odważnym gestem, jak bliski był im Jezus i jak głęboka więź łączyła ich z Nim. Nie chcieli ukrywać przed światem swoich wewnętrznych przekonań i myśli. Swoją postawą wystawiali się przecież na niebezpieczeństwo, na utratę własnego życia. Ale widzimy w tej postawie tym bardziej osobisty akt złożenia wyznania wiary, jakiejś ogromnej odwagi. To bycie pod krzyżem jest przeciwstawieństwem takiego chłodnego i pełnego rezerwy, rezerwu, dystansu wobec dziejącego się wydarzenia. Jezus zawsze pragnął mieć wyrazistych świadków swej misji i swojej śmierci krzyżowej. Nie chodziło mu o biernych widzów. Nie chodziło o tych, którzy zewnętrznie, z daleka, ale o tych, którzy by z Nim współumierali dla swojego grzechu i zła. Tych, którzy przyjmowaliby Jego dar zbawienia dany na krzyżu. Punkt drugi. Niewiasto, oto syn Twój. Podczas agonii na drzewie krzyża Jezus zwraca się najpierw do swojej matki, a później do stojącego obok niej ucznia, którego miłował. Umiłowany uczeń staje się odtąd również jej synem. My, umiłowani uczniowie i uczennice Jezusa, stajemy się jej dziećmi.
Ewangelista, nie wymieniając z imienia tego ucznia, czyni to prawdopodobnie nieprzypadkowo. Pragnie, aby każdy z nas stał się tym umiłowanym uczniem i uczennicą Jezusa. I aby przyjął, i abyś przyjęła Maryję jako swoją matkę. Tradycja Kościoła widzi w tym umiłowanym uczniu świętego Jana. Każdy z nas może w tym umiłowanym uczniu odnaleźć też siebie. Stojąc obok Matki Jezusa pod krzyżem, na którym umiera Mistrz, ten umiłowany uczeń potwierdza w godzinie próby, że jest nim rzeczywiście. Inni go opuścili, nie wytrzymali decydującej próby. Zobaczmy, Jezus nikogo z nich nie potępił. Nie wytrzymali, to znaczy jak gdyby zatrzymali się na uczestnictwie w chwilach chwały Jezusa. Dla nich być może najważniejszym wydarzeniem był uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy w Niedzielę Palmową. Przeciwnie postępuje umiłowany uczeń, umiłowana uczennica Jezusa. Swoją ryzykowną obecnością pod krzyżem obecni tam deklarują konsekwentnie swoją przynależność do Mistrza, nie patrząc na cenę tej przynależności. Przyjaciel nie zawodzi przyjaciela. Mistrz może na nim polegać w godzinie próby. Punkt trzeci. Oto matka Twoja. Myślę, że w życiu każdego z nas matka, ojciec odgrywają ważną rolę. Najważniejszą przy naszym przyjściu na świat w pierwszych miesiącach życia, szczególnie matka. Dobra matka, dobry rodzic dyskretnie uczestniczy w życiu swoich dzieci, także w późniejszych latach. Matka to osoba, która zawsze chce dla nas dobrze, która pragnie dla swoich dzieci prawdziwego szczęścia. Dobra matka potrafi mądrze dzielić się swoim doświadczeniem życiowym.
Jeśli nawet upomina, to czyni to z miłością i dobrocią na wzór Maryi, Matki Jezusa, która zawsze była złączona z misją swojego Syna. Nigdy nie pragnęła zmienić swojego życia i w centrum postawić swoją wolę i siebie. Najpełniej wyraziła to w słowach: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Swoją obecnością pod krzyżem potwierdziła te słowa. Stała się przez to matką nas wszystkich, wszystkich ludzi, nową Ewą. Zawsze ona prowadzi do swojego Syna i pomaga nam nieść nasze krzyże. I taki ma być Kościół. Nie może siebie stawiać w centrum. W centrum ma być tylko Jezus. Kościół ma służyć. Jeżeli przestaje służyć, przestaje pełnić swoją misję. Skoro ona jest znakiem, symbolem Kościoła, to wpatrzeni w nią my, Kościół, chcemy uczyć się tego trwania. I chcemy jeszcze raz potwierdzić nasze miejsce przy Jezusie ukrzyżowanym. Medytując tę scenę, nie sposób nie odczuć wielkiej wdzięczności za ten wielki dar duchowego macierzyństwa Maryi. Punkt czwarty. Od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Maryja wskazuje zawsze na Jezusa, tak jak wskazywała na Niego podczas wesela w Kanie Galilejskiej. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Z tego faktu wypływa niezmiennie ważna nauka dla każdego z nas. Być w kontakcie z nią, przyjąć ją, jak chce Jezus, to znaczy być w ścisłej łączności i głębokiej zażyłości z Jezusem. To znaczy równocześnie znać drogę i mieć dostęp do Jezusa. Maryja uprzytamnia nam również, iż prawdziwy uczeń czy uczennica nie waha się złożyć świadectwa przynależności do swojego mistrza. Nawet gdy może się narazić, być znieważonym, wyśmianym, nawet gdy ryzykuje swoje życie. Dlatego pytajmy w czasie tej modlitwy, na ile jesteśmy umiłowanymi uczniami, uczennicami Jezusa. I niech nasze życie o tym mówi. Czy daje czytelne świadectwo tej mojej przynależności do siebie?
Na koniec prośmy o dar wierności Jezusowi aż po krzyż. Możemy rozmawiać z Maryją, z Jezusem, ucząc się od nich bycia sobą do końca.